Firma Bemet Net spółka z o.o. jest położona między Kluczborkiem a Opolem, w Lasowicach Wielkich. To właśnie tutaj od kilkunastu lat z powodzeniem jest zgłębiana wiedza na temat konstrukcji metalowych. Doświadczenie w branży pozwoliło zaoferować klientom zabudowy samochodowe własnej konstrukcji typu autolaweta. Oferujemy zabudowy na dowolnym podwoziu wybranym przez klienta. W ofercie można odnaleźć zabudowy na 1, 2 lub 3 pojazdy. Zabudowy do samochodów budowane są w oparciu o stal konstrukcyjną, jak i aluminium. Konstrukcja jest zawsze zabezpieczona antykorozyjnie poprzez cynkowanie ogniowe, zapewniające długotrwałą ochronę antykorozyjną. Pokład wykonany jest z perforowanej blachy aluminiowej, z otworami umożliwiającymi montaż klinów transportowych oraz pasów z trzypunktowym systemem mocowania. Pojazd może zostać wyposażony w sprzęg kulowy do holowania oraz transportu przyczepy do 3,5 tysiąca kg. W ofercie posiadamy szeroką gamę wciągarek, które ułatwiają załadunek pojazdów. Każda zabudowa jest wyposażona w akcesoria dodatkowe według życzenia i potrzeb klienta. Zabudowy firmy Bemet spełniają restrykcyjne wymagania niemieckiego TÜV, dzięki czemu jako jedna z niewielu polskich firm sprzedaje swoje zabudowy na zachodni rynek. Produkujemy też zabudowy o ładowności 8 ton, które pozwalają transportować cięższe pojazdy i maszyny. Dla popularnych modeli samochodów firma Bemet przygotowała konstrukcję ram samochodów dostawczych. Dzięki temu po zamówieniu zabudowy firma jest w stanie przygotować całą zabudowę, którą wystarczy zamontować na pojeździe. Montaż konstrukcji na samochodzie klienta odbywa się w ciągu jednego dnia. Na stanie znajdują się też gotowe egzemplarze autolawet do natychmiastowego odbioru. Firma Bemet nie spoczywa na laurach. Konstrukcje są ciągle doskonalone oraz dopracowywane. Dzięki oprogramowaniu CAD-CAM każdy projekt jest profesjonalnie przygotowywany przez wykwalifikowaną kadrę inżynierską. Każdego roku wprowadzane są innowacyjne rozwiązania, które poprawiają bezpieczeństwo oraz ergonomię pracy pojazdów autolawet.